Nasłuchałam się ostatnio prognoz ekonomicznych Roubiniego. Chyba każdy inwestor zaczyna się nieco martwić i denerwować w Stanach. Ten ekonomista, znany pod przydomkiem doktor Doom, nie pozostawia złudzeń. Jeśli Donald Trump zostanie znowu wybrany na prezydenta, możemy spodziewać się gorszej sytuacji gospodarczej nawet niż w czasie recesji. Ten pan ostrzega przed wzrostem ryzyka stagflacji, czyli jednoczesnego spadku gospodarczego i wzrostu inflacji. I co radzi inwestorom? Według eksperta warto postawić na złoto, krótkoterminowe obligacje oraz papiery wartościowe, które zabezpieczą przed inflacją. Wybór inwestycji może okazać się kluczowy w obliczu potencjalnego kryzysu finansowego. Ostrzeżenia tego ekonomisty nie ograniczają się jednak tylko do zagrożeń wewnętrznych. Doktor Doom także alarmuje przed możliwym kryzysem naftowym, który może być spowodowany eskalacją konfliktu, który się odbywa na Bliskim Wschodzie, zwłaszcza między Izraelem a Iranem. Roubini sugeruje, że sytuacja może przerodzić się w powtórkę z lat siedemdziesiątych, czyli gwałtowny wzrost cen ropy doprowadził wtedy do kryzysu, strasznego kryzysu. Wszystkie te sygnały nie napawają optymizmem, szanowni państwo, ale jak zawsze w świecie finansów istnieje miejsce na działanie prewencyjne. Inwestorzy, którzy wezmą sobie do serca rady doktora Dooma, mogą lepiej przygotować się na ewentualne turbulencje na rynkach. Trzymam więc kciuki za stabilność gospodarki i mądre decyzje inwestycyjne, ale przede wszystkim trzymam kciuki za Kamalę. Marzę o tym, by została prezydentem U S A. Trump to przyjaciel Putina. Musi przegrać. Pozdrawiam serdecznie, Karina Kozłowska.